Witam wszystkich, fand T V, jest ze mną Lukas Podolski, mistrz e, świata. E, co tutaj...
Boksu, mistrz świata boksu.
E, boksu niestety nie, ale w Zabrzu by się również przydał mistrz świata boksu, bo w Zabrzu nie mieliśmy. E, to jest twój pierwszy raz na takiej gali, powiedzmy, kickboxingu, czy już wcześniej miałeś kiedyś do czynienia z takimi galami kickboxingu, K jeden, M M A, boks?
E, tak, K jeden i M M A, bo mam też e, koledzy, co wa walczą e, e, profesjonalnie i no nie jest pierwszy raz, pierwszy raz w Polsce, e, ale za granicą już byłem parę razy, bo mam, jak mówiłem, parę koledzy, co, co walczą na dobrym poziomie.
Komu tu dzisiaj kibicujesz? No, z pewnością Kamilowi Jenelowi, bo widziałem też, że byłeś na salce u nich w Fundacji Walcz o Marzenia.
No jasne, bo Kamil też e, nie tylko, że dzisiaj walczy, też robi e, fajną pracę e, z dziećmi, e, z naszym górnikiem, z akademią. E, no i taka praca mi się podoba, e, że też e, daje serce dla, dla młodych i no i oczywiście trzymamy go dzisiaj, e, żeby dzisiaj wygrał i, i no, żeby to jakoś fajnie wyszło.
Wszyscy oczywiście razem kibicujemy, zbliża się mecz z Lechem Poznań. Jaki będzie wynik? I czy znów możemy zobaczyć w twoim wykonaniu bramkę?
No zobaczymy, no teraz nam na razie dobrze idzie, e, pięć kolejek e, nieprzegrane, e, dobrze idzie. Jak się uda wygrać, to wygramy, nie? Nie, ja zawsze jadę na mecz, obojętnie gdzie, żeby wygrać, jadę po trzy punkty. Mamy dobrą, dobrą formę, e, nie, nie musimy się kryć. E, jesteśmy dobrą drużyną, pokazaliśmy to e, i jedziemy po trzy punkty do Poznania.
Super, ja trzymam kciuki, żebyście wygrali.
Dziękuję.
Dzięki.